Prezes wielkiej firmy postanowił, że musi się więcej ruszać, dlatego zamiast jechać limuzyną, przeszedł się piechotą. Na ręku błyszczy się piękny złoty zegarek, garnitur ma za kilkanaście tysięcy, mija go na ulicy żebrak i mówi:
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, pan mnie zna?
Tak, pracowałem kiedyś u pana w firmie, ale mnie pan zwolnił.
Prezes nie bardzo się tym przejął, idzie dalej. Widzi bezdomnego, który mówi do niego:
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, pan też mnie zna?
Tak, pracowałem kiedyś u pana, ale mnie pan zwolnił.
Idzie dalej i tak sobie myśli. Pewnie byli nierobami, pili i dlatego już u mnie nie pracują. Mieli wspaniałą pracę i skończyli na ulicy. Widzi kolejnego faceta, który wygrzebuje coś ze śmietnika i mówi do niego:
Dzień dobry, panie prezesie.
Nie no, nie wierzę. Pana też zwolniłem?
Nie, ja jeszcze u pana pracuję, tylko mam 5 minut przerwy na śniadanie.